Łacha! Dotarliśmy do Ashley poziomu na temat żarcia. Takie newsy tutaj grają. Ja jestem Cydi i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w WarioWare Get It Together na Nintendo Switch. O, tak mogę powiedzieć. Ashley! Ashley, Ashley, Ashley. Jedna z najfajniejszych postaci z Wario po prostu. Co prawda chyba tylko z WarioWare'a. Raczej w Wario Landach jej nigdy nie było, ale tak samo właśnie ona i Jimmy T powiedziałbym, że są nawet postaciami, które bardziej są znane i lubiane niż sam Wario. Bluźnierstwo niektórzy by powiedzieli, ale trochę mam wrażenie tak jest. No Ashley jest świetna, jest po prostu świetna, no co mogę powiedzieć, jest po prostu świetna. Dalej, świat kolejny, zniszczenie. Może dzisiaj dojdziemy sobie do finału gry? Ciężko mi powiedzieć dokładnie, jak to będzie wyglądało. Aha, Ashley! Powinienem był wiedzieć. Świat z jedzeniem, czekam. No nie, a myślałem, że w końcu będzie jakaś dobra zabawa. No <laughs> i tyle. Bez przesadnych dialogów.
Ashley.
Co to był za głos? Ashley. Coś takiego. Nie lubi uroczych rzeczy, wyrażania emocji, niekoniecznych chit-chatów, rozmówek. Lubi za to rzucać czary, żarcie i swojego kolegę czerwonego. Red? Ten, że z Pokemonów, czy jakiś inny Red? Nie wiem, ale ma czerwone oczy. Jest czerwona i jest czadowa przy okazji. <laughs> Banjo-Kazooie? Hello? I huhu, i huhu. Cast spell. Tata. Jak mówię, zbliżamy się do końca gry, ale to jest jedna z tych gier WarioWare. <laughs> Nie mogłem trafić, będąc na samym dole. WarioWare, tak samo jak Mario Maker, czy szczególnie tak samo jak Rhythm Heaven, to gra, w której story mode to tak naprawdę tylko tutorial do całości i cała reszta to są tryby po prostu arcade'owe, nieskończonej zabawy, bicia rekordów, minigierek, pobocznych rzeczy, których jest tutaj mnóstwo. Story mode to taki easy tryb, żeby ogarnąć mniej więcej styl gry. Później dopiero akcja się zacznie. Plus tutaj muszę powiedzieć z całego serca, Nintendo, zacznijcie dodawać tryb sieciowy do swoich gier. Byłoby fajnie. Czas rozdeptać jakieś tutaj robaki, ła! Dlaczego powinnam? Ponieważ tak mówię! I ponieważ... Ba, ła, dobra, dobra, nie potrzebujemy wcale cię.
Please.
Świetna jesteś z tym głosem takim poważnym. Oczywiście, że potrzebujecie mnie. Okej. Okej. Ashley, zaraz, co? Aha, dobra, teraz nie po kolei do końca dostajemy tę osobę. Wybrałem Ashley, ale jakbym poszedł środkową drogą, pewnie byłby tu Jimmy, na prawo ten kosmitek. Auto, lecimy na autopilocie. Jest katana, czy właściwie kat, jest Mona i jest rzutek. Łup, łup.
Let's begin.
Zacznijmy. Tak, mówiłaś mi tylko w lewym uchu. Luigi's Mansion? Ashley's Mansion oczywiście. Rezydencja zła. I to były te stworki z czego? Z jakiej gry? Te krotoszczury z Omori normalnie.
Nie mam psa, mam diabła jako zwierzak. Aha. O nie. Małe koszmarki się zaczynają. Zaraz zje swojego. Okej, zje ich.
Entree Encantado.
No nieźle, niezłe czary. Hokus, pokus.
Abraca hamburger.
Schabowóz z burgerkiem. Us.
Snacko a taco.
Ponczusie. <laughs> Walczymy ze strasznym, złym donatem. Donut holem. Kukurydza. Jak... Stylistyka tej gry bywa niesamowita. I jemy go sobie. Myślałem, że każdy pączek będzie na przykład inaczej wyglądał. Unikaj! Mogę latać. Zawsze tylko jednym ciągiem lecą. Motyw po prostu szybkich parosekundowych minigierek jest świetny. Szybko przełączających się. Muszę się tutaj skupić. W górnego, Nie mogę się ruszyć na prawą stronę, więc jak coś zepsuję, nie ma opcji poprawienia się. Już speed up na czwartym?
Erase tea.
Muszę słuchać tego, co oni mówią.
Blend.
Wyblenduj. O! Ładne gradienty. Jest tutaj soczek zrobiony. Nie zapomnij o dodaniu protein. W lewo. Jest? Jest, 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 jest.
Beep beep.
Jak się pominie po prostu, co gra nam mówi, to łatwo jest później zepsuć. O,
Looking good. Leave it to me.
ten banan się dziwnie na mnie patrzył.
Adjust.
Ciepło? Dobrze? Ugotowany gulaszyk. Fine.
Escape.
<laughs> Już mieliśmy wcześniej identyczną zabawę. Taki reskin brzydki, speed up. I co jest najlepsze, jedno przejście tych rzeczy pokazuje nam... Środek?
Find it.
Tylko wycelować nie mogę tym! Precyzji nie mam. Jedno przejście pokazuje nam jakieś 10% minigierek może. Bo jakby każdy poziom ma minigierek powiedzmy 15, które widzimy, ale tak naprawdę tych minigierek w zestawie jest 30, a plus każda z tych minigierek ma milion różnych wariantów dla każdej postaci, więc tak naprawdę jak ta gra ma 200 różnych minigierek, w fabule zobaczymy ich 100, plus te 200 minigierek ma milion różnych wariantów.
Style.
Co robię?
Juice.
Don't spill.
Nie wylej. Okej. Na prawo potrzebuję więcej ciebie. Nie mogę ciebie przepchać dalej. Aha! Jeszcze wydusić ciebie trzeba było. Teraz tutaj jesteś. Bo tak nie rozumiem zasad trochę. Lecisz. Chodź, chodź, chodź z powrotem. Dobra, jest na pierwszej pozycji. Idealnie ustawiony pod to, co mu zrzuciłem, tak? To ile początkowo zepsułem. Nie kosztowało mnie wcale za dużo. Już tutaj dokończ sobie tego. Do tego mamy trochę dużych kropelek. O! Uważaj. Ostatni, spoko. Na ostatniego od razu mamy. Początkowo bycie wolnym tak naprawdę ustawiło mnie dalej, przygotowanym na resztę. Zresztą 5 minut, ale ile różnorodności, ile różnych styli graficznych się przez te 5 minut widzi. Nawet może mniej niż 5 minut, gdy jedna minigierka 5 sekund trwa. I każde 5 sekund jest czymś nowym, innym. Ta różnorodność i szybkość tego, jak się przełączamy przez to. Kocham ten koncept. Tak samo tutaj, tak samo w Rhythm Heaven. Takie siostrzane serie zawsze w moich oczach były. Whatever. Cloudowa się znalazła. <laughs> Tutaj taki, z taką trójwymiarową grafiką. Zawsze tak łatwo pomyśleć, że Rhythm Heaven i WarioWare to są gry robione przez to samo studio, bo po prostu cały koncept gier jest identyczny, tylko tu z minigierkami, tam z minigierkami rytmicznymi, tak? Mega podobne. I jakby układ, konstrukcja tych gier jest taka sama. Główna osoba odpowiadająca za designy i grafikę jest ta sama w obu seriach, ale obie serie są tworzone przez inne studia. Zawsze po prostu ciężko mi w to uwierzyć, że to nie jest to samo studio, które robi obie te gry, ale to jest ta sama osoba odpowiadająca za charakteryzację, za stylistykę obu tych serii gier. Jimmy! Jimmy T, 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 T. Pa, pa, pa. Co jest z tym miejscem? Jest takie ciemne i mroczne i nudne. Sportowe rzeczy. No, całkiem spooky. Czy ja włączyłem nagrywanie? <laughs> Reverb pierd? Nice. Hahaha, doktor Krajgor boi się ciemności. Ja się nie boję niczego. Mój super nadludzki intelekt nie jest w stanie w ogóle odczuwać czegoś takiego jak nieracjonalne fobie i strachy. Pa, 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 pa. Jesteś człowiekiem cały czas, nie przesadzaj, nie rób ściemy. Nie wal ściemy. Jest tu kto? Hello? Wario? Animacje tego są piękne. Wow!
Good grief.
Dobry Boże, twój nadludzki intelekt to płochliwy kotek. Jest Jimmy!
Oh yeah!
Czy trzeba coś dodawać? Jest Jimmy po prostu, jest Jimmy.
Jimmy T.
Otóż on. Ta, ta, ta. Czy chcemy to czytać? Tańczy, sportuje, disco królem jest, ma dobre ruchy. Czy ma lepsze ruchy niż Krajgor?
Haha, będzie palcować, wskazywać palcem w danym kierunku i tam się daszuje. Jest to okto, kardo, kardo, o coś tam. Czy jak? W ośmiostronne czy 360 stronne? Mogę w każdą stronę, bo tam robił tylko 45 stopni na tym tutorialu. Jimmy T! Proszę państwa. Jaha. Jest Jimmy, jest Ashley, jest Katana, jest Mike? Mike? Nie chcą? Tańczymy. Z czym tutaj tańczymy? A, scenka jeszcze. No cześć. Nie znam cię. To moje pierwsze WarioWare. Ale Wario Landy to są arcydzieła. I Wario World. To mogę wam powiedzieć, jeśli lubicie platformówki i 3D platformówki. Tylko Wario Landy tak z każdą grą robią się lepsze. Od 1 do 4. Więc tak z jedynką może być ciężko zacząć. Nie no, stylowo te gry są tak mocne. Z tobą walczymy? Co ty? To są jakieś półkilogramówki. Znaczy, żeby tak tańczyć, to rozumiem. One są tak na pokaz bardziej. <laughs> O, Super Saiyan Jimmy. Mytra, czy to ty? Po. <laughs> Wrócił. Krykiet. Nie ma mięśni, to sobie koszulkę z mięśniami. A wszyscy oni takie mięśnie mają na koszulkach. Okej, ale z kim w końcu walczymy? A, po prostu sala taneczna, sportowa.
Count.
Niechcący. 1, 2. Raz, dwa, trzy, cztery? Sześciu było chyba. Tak, dobra. <laughs> Liczenie. Ładnie się ruszacie, ładne ring fit. No. Poleciał? Poleciał. Ej, to jest...
Inflate.
Stylowość jest do góry. Tak? Do dołu, do góry. Do dołu, do góry. Ładne Marble Zone. Jest. Jest.
Leave it to me. In the basket.
Jakie disco muzy. Próbowałem, ale w takiej pozycji zacząłem, jak ona ciągle skacze, nie mogłem się ruszyć. Speed up. Pa, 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 para, pa.
Hit.
Wystarczy? <laughs> Jakby osoby, które są utalentowane artystycznie, ale zarazem mają od strony kreatywnej kompletnie wolną rękę. Mogą robić co tylko chcą, co tylko sobie wymyślą. I ta kompletna różnorodność, gdy...
Block.
Miałem blokować, ale postanowiłem gadać. Gdy ta kompletna różnorodność do tyłu jest tutaj częścią gameplayu, to działa tak spójnie, gdy jest gra różnorodna stylistycznie i gdy gra jest do dziury. <laughs> Krecik? Wszystko jest w innym stylu graficznym, ale każda minigierka też jest inna i to po prostu działa. A ty to kto? Baseballa zrzuciłem.
Ninja speed!
W niebo pokazujecie? Prędkość do góry. Oczyść.
Holding what?
Babeczka. Ciasto, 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 nie, nie samolot. Yes. O, już widząc tych mięśniaków kojarzy mi się ta najlepsza...
Get to the green.
Na zielone. O, najlepsza minigierka z Rhythm Heaven. Z tym mięśniakiem i interview.
Train.
Wabalabadaba, is that true? Czy jakkolwiek to szło. O właśnie! <laughs> Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Jakim cudem? Jakim cudem mówię o tym? Coś nie wyszło. Mówię o tym i się pojawia. Jakie to jest zbieg okoliczności niesamowite. <laughs> Mówiłem o tej minigierce z Rhythm Heaven i się ona pojawiła. Mount your friend. Climbuję. Wspinamy się. Do góry. Do góry. Złap za... A, to bo tak trzeba skakać. Wow, nie potrafię. W to sterowanie. Łap za to. Podłoga jakoś nas goni. Podłoga się upada. Do góry. Nie potrafię sterować tobą. A, ten dyskomfort! Do góry! Złap za coś. Jest! Do nieba. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Piękne. Jimmy, mój ty Jimmy. Ja tak po prostu, jakbym kontroler mój jakby był po prostu oblepiony cały jakąś czekoladą i w wodzie, pod wodą był przy okazji i ja miałbym rękawiczki bokserskie na rękach i próbował kontrolować postacią w grze. Tak się grało tutaj. Groovy, było groovy. Groove był niezły. Tutaj, groove, tutaj, groove, groove. Dobre, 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 lubię, lubię to. Okej. Orbulon, kulturalny człowiek, kosmita znaczy się. A czy możemy po prostu przejść do cutscenki? Oni tu nigdy nic nie mówią ciekawego. Co do licha, co to za dziwne dźwięki, ła? Katana. Ach, tak się boję. O, do mnie ssasz. Ła, to... Ty ninkompucie, pupie. Ninkompup, ninkompup. Słyszałem to słowo, ale pierwszy raz widzę, jak jest napisane. Ty ciamajdo, co ty robisz? Upsi bupsi. Babsy 3D. O, patrzcie, jaki czadowy kosmit. Jakiś kosmita tam było, chce kultury, poznać całą kulturę świata i dlatego zasysa wszystkie rzeczy z tego świata. Ssie. Ale tak pozytywnie. Tak jak Luigi ssie, tak? Ale... Ma odkurzacz właśnie swoim ufem. Beam upuj, was też mam z góry. <laughs> Wessać, okej. Mogę przytrzymywać to, próbowałem początkowo klikać sobie. Kim teraz by zagrać? Najgorsze postacie challenge. Nie cierpię 9 Volta. Nie cierpię Cricketa. Nie pamiętam, kiedy jako Wario grałem. No jeśli najgorsze postacie, no to 11 volt. 11? 18 volt. <laughs> Nie, to będzie bolesne. Suck Team, o, tak można nazwać to. Suck Team jesteśmy teraz. Suck Boys.
Pozdro. No, jaki fajny jesteś. Pustynia gorąca. Ja po prostu mogę, każda klatka tej gry to jest zachwyt. Jeśli lubi się takie, wiecie, kreskówkowe, komiksowe, internetowy humor, stylistyki, animacji wesołych, randomowych trochę. Jest to tak pełne po prostu kreatywności. Patrzę tylko na to. Kokos. Nie powiedziałeś dla moich przyjaciół, ale pomyślał, on tak, wiecie, mówi telepatycznie. A syntezatora musi używać, żeby faktycznie słowa wychodziły, bo jest kosmitą, tam inne zasady są. Wow, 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 wow.
Jump through.
Zrobiłem to. Kwiaty.
Let's go!
Ja po prostu chcę się przyglądać na to.
Build it.
Wybuduj. Źle, źle, źle. Nie sprawdziłem, po prostu prawa strona ekranu dla mnie nie istniała. O nie.
Make it flow.
Flow. Rapuj tutaj. Dobrze? Dobrze. Takie wycinanki.
Match.
Ta. Ma być... Tak? I czekam. Okej. Wow, wesołe są te posągi. Główki. Speed up. Para, para, pam.
Balance.
Mogę was Cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. Nie muszą być tak samo ustawieni. To nie jest match, to jest balans. Kulturowe rzeczy.
Extinguish.
Kultowe. <laughs> Lejesz? Trochę niżej musisz lać. Nie mógł wylać się! Za małe ciśnienie tam miał. Zapal. Jak miałem Głową go przepchać na bok musiałem chyba. Wypchaj. Sakti mi się potwierdza. Wyratujmy to. Oj, jeszcze połowa przed nami. Stajesz w miejscu i maszujesz! Tak, tak, tak. Ślub to był właśnie. Nie wiem, kto się żenił. Nieważne, ja tu byłem tylko dzwoniącym w dzwony. Nie mogłem trafić! Nie mi po prostu się kontroli nie ma, jak jestem przyzwyczajony do latania wszystkimi. Dobra, Sack Team, runda druga. Trochę Sack Team. Teraz mały próbowałem wcześniej. Idziesz tu, teraz ty, idziesz tu. Próbowałem samemu pomyśleć, jak mam ich ustawić, nie zwróciłem uwagi na to, że po prawej stronie było pokazane, jak to ustawić.
Jump through.
Sucker. No, on przeleci sobie. Lubisz se. Nie mogę! Nie mogę! <laughs> Niby się tak źle gra.
Time it.
Krykiet.
Jest! Oj, mój Devil Trigger chciał kliknąć to bardzo mocno. Ta, ta, ta.
Strum.
<laughs> Wystarczy chyba ssać te struny i wibracje będą szły.
Take a peek.
Lody, niebieskie lody. Bez łyżeczki. Ciasteczkowe, o, Chocominto Ice Cream. Lubię.
Push it out.
Najlepszy smak. Ty skaczesz? Ser! Ser jest śmieszny. Którędy? Dobra. I później, jak jesteśmy na 20, 30, 40 poziomie, te minigierki wyglądają inaczej kompletnie niż na 5 czy 15, do którego teraz to idzie, tak? Teraz się to maksuje na 15 w fabule, później na 50 ta gra jest kompletnie inna. No. Będziesz miał grubego guza. Pa, pa, pa. Dziesiątka, bez obrywania teraz, jak już wiemy, co się robi. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. No tylko się zachwiać, tylko wgapywać oczy, jak to wszystko jest dobre. Wystarczy, nie przesadźmy z tym, bo taka gorzka będzie, taka gocha będzie gorzka. Nie mogłem trafić! Switch Pro Controller ma nie najlepsze gały. Beamujemy. O, już boss jest. Nigdy nie mogę celnie trafiać, a jestem po prostu dobry w strzelaniu na gałkach generalnie. Nie przeczytałem, o co prosili. Ptak? Aha, rozumiem, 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 rozumiem. Ty mi pokazujesz. Spoko. Musimy most podnosić w dobrych momentach. Teraz statek leci. Dobrze, że płynie tutaj na lewo. Jakbyśmy w koopie grali, ktoś z prawej strony by był. Jakby w koopie też, każda minigierka działa inaczej. Każdą postacią, każda minigierka działa inaczej. Na wyższym poziomie trudności działa inaczej, plus do tego wszystkiego jest to po prostu randomowe. Z obu stron. <laughs> Ciekawi mnie, czy mogę to ruszyć. Nie, tylko lewe jest aktywne. Płynie statek. Dobrze, że nie dali jakiegoś tutaj super szybkiego samochodu, zanim ten statek poleci. Dobra. Statku nie widać. <laughs> Niechcący. Wywaliłem w mordę ptakowi. Nie spodziewał się. Aha. Nie spodziewał się ptaszor, że tutaj w powietrzu ktoś inny poza ptakami będzie latał. Nie wiedział, jak interpretować kosmitów. Przyzwyczajony jest do bycia w mieście? Ostatni. Bym ciebie wziął. Twoją kulturę bym zbadał.
No, jedzenie, kultury, sporty, trzy najlepsze poziomy dzisiaj mieliśmy. Po prostu. Możemy jeszcze bonus jakiś dzisiaj zrobić? Nie no, na wszystko przyjdzie czas. Będziemy mieli jeszcze czas na robienie pozostałych trybów, które są lepsze niż fabuła. W sensie nie będą już tak dużo nowych rzeczy nam dawały, ale będą dużo ciekawsze od strony rozgrywki. Ta, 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 ta. Kto będzie kolejny? Nikt? To wygląda jak nikt. Remix drugi. Nie pamiętam, czy w pierwszym się kogoś odblokowało, wydaje mi się, że tak. Tutaj tylko klikam, żeby zobaczyć, ile slotów na postaci nam zostało. Bo właśnie jedna, jak pierwszy świat wyglądał? Na wagoniku jechało się już dalej. Tutaj za wagonikiem, nie wiem, czy to nad wagonikiem to jest kolejna wyspa? Nie wiem, jak to interpretować, zajmiemy się tym w kolejnym odcinku z WarioWare Get It Together. Ta gra zrobiła się bardzo dobra. Od strony minigierek te trzy poziomy i od strony wizualnej przede wszystkim. To było mocarne. Jeśli się lubi taki styl, ja uwielbiam. Na razie, Ashley? Whatever.